Siemanko.
Hejo wszystkim.
Em, trochę już tu pograłem na tym serwerze i ogółem mam już trochę rzeczy. No, wcześniejsze rzeczy mi się nie nagrały, jak robiłem, a więc no pójdę pokopać diaksy, nie mam nic lepszego do roboty teraz. I gra ze mną teraz Minbreaker,
Znalazłem diamenty.
top jeden W i top jeden W W A. No. A więc jak widać, że niektórzy mają więcej szczęścia. Może ja będę miał dzisiaj szczęście? Mam cave'a ogółem pod domkiem.
Ten, e, jeszcze jeden diament zn- znajdę i Bartek będziesz miał już swojego.
Co?
Bo ten ja ci oddaję jedną czwartą moich diamentów, a mam trzy. To jeden znajdę i jeden jest już twój.
Okej. Dobra. No i tak, mam cave'a pod domkiem, a więc teraz poszukam jakichś fajnych rzeczy. Widzę, że tam jest też kopalnia ukryta. W sensie taka kopalnia. No. Jak będzie coś fajnego, to się odezwę najpewniej. Pewnie teraz będzie cięcie. No, bez kitu mam tutaj kopalnię pod domkiem taką. Nie ma żadnych skrzynek jak na razie. Czyżby Adam wszystko mi ukradł? A nie, jest skrzynka. Jest pełna. A już za te jabłko jedno. Nasiona dyni i masa torów. A wezmę sobie ten wagonik. Co tam? Dobra. Dwa złote jabłka już.
Zależy ci na la... Lubisz lapis, Bartek?
Przyda mi się później. O, też mam lapis akurat. O, mam spawner.
To weź sobie go
Powtarzamy akcję z
Obok domu.
pochodnie.
poprzedniego serwera?
O Boże.
Jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi, a pewnie nikt nie wie. Na poprzednim serwerze robiłem ze dwie godziny spa, e, tam ekspiarkę. Nie no, a ta opuszczona kopalnia nawet jeszcze nie zeksplorowana tak mocno. Już trzy złote jabłka.
Ej, znalazłem jakąś podziemną wielką halę taką. Ja sobie to zaznaczam, waypointa daję.
Ten slime będziesz mógł robić.
To znaczy, to nie jest takie wielkie, ale jest fajne w sumie. Dobra. Jest diaks! Mam diaksa ze skrzynki. Oh yeah. I następna skrzyneczka. Mam jed jedwa jedwabny dotyk. Zaklęcie. I mam...
To jest chyba, że masz... Ej, ty masz tego! O, ty jesteś... Wiesz, że masz ten, możesz teraz wykopać spawner?
Nie, to chyba
Mogę wykopać Ender Chesta na przykład.
Działa, tylko że niestety... No, ale spawner też.
No.
Tylko że... Wiesz, tam się znikają z niego potworki i się staje spawnerem świnek. Niestety.
Serio?
No, naprawdę. Na wieki tylko.
Oj, znalazłem cave'a jeszcze. Nie, dobra, to jest nawet dobry ten. Dobre miejsce. Spoko miejscówę znalazłem. Dobra. Ej, Karol, tak w ogóle to jak znajdziesz następne diamenty, to nie krzycz tak głośno, okej?
Mamie krzyczy.
W sensie nie tak głośno.
A, krzycz. O nie.
Co? Mam lawę pierwszą. Bo mam cztery minecarty, ktoś będzie chciał? Czy mogę wyrzucić?
Może będzie kolej.
Ktoś będzie chciał minecarta?
Nie.
Będzie można zrobić kolej.
Jestem.
Okej. Mam cave'a nowego. I chyba tam będą diaksy. Tak.
Bartek, to przysługuje tobie już jeden.
Tak?
Tak.
To całkiem nieźle. Jak tak... Jak tak na to spojrzeć. Fajnie jakbym ja teraz jeszcze znalazł, tak, bo wszyscy już poznajdywali swoje pierwsze diaksy, a ja tylko w skrzynce.
Jest to śmieszne, bo dopiero co dołączyłem na serwer.
Mam! Mam moje pierwsze diamenty. Oh yeah. I to spora ruda jest.
Ale ile?
No ja z godziny już kopię i nie mam ani jednego diaksa.
Osiem jak na razie. Ruda.
O kurczę. Ile tu jest lawy? O, znalazłem kolejne diamenty. Tylko one są nad lawą. Muszę jakoś trochę ten z- zakryć.
Dlatego się nosi wiaderko z wodą. O, mam następne diaksy.
Jaki fa...
A nie, bo jestem w cave'ie.
Właśnie ja też byłem w takim cave'ie już, gdzie powinno być diaks.
No to nie wiem. A ja masę lawy mam tu wszędzie.
A pełno złota mam.
A może jakiś biom masz taki?
To może na złym poziomie kopieć, bo na osiemnastym siedzę.
Ja na trzynastym kopię cały czas.
Jak na osiemnastym, Karol?
No tak mi najczęściej wypadało. Tak z doświadczenia mówię.
A na osiemnastym nie respią się diaksy. Chyba. O, mam diaksy. Oh yeah. Ile będzie? Proszę państwa.
No dobra, nie no, klikam to.
Ała.
Co?
Ale beka.
Co?
No i po co on tak robi?
Ale co?
No i po co?
A to Adam. Adam, ty gnomie.
Ale co ja ci zrobiłem?
Podłączyłeś słuchawki.
Kurwa, ała.
dwadzieścia dwa. Diaksy.
Co?
Ale tu jest, kurde. Ale to jest. Tak sobie pomyślałam sobie, wykopę dziurę, wrzucę tam staki kamienia, które, które mnie są mi potrzebne.
Pewnie do lawy.
Kopę, a tu jak.
O kurde.
No.
To nieźle. Ja też tak raz miałem, co nie, takie... No, skręcę, co nie, idealnie w diaksa.
Ja też mam. Ja. Już trzy.
A obok zupełnie co i...
Tak szybko dropię diaksy teraz.
Ej, dużo to jest.
Nie było tyle szczęścia.
Sześć, sześć, sześć diamentów.
Dobra, ja wrócę do tego kanionu.
W piasku? Tylko.
Jak to tak ci powiedział?
Ale są wyłącznie w piasku. Czy
Nie.
O, ale to było trochę śmieszne.
Ja tutaj wyczuwam X-raya. Ja no żartuję oczywiście.
X-ray.
No.
z czyjej strony było?
Dobra, schodzę do kanionu. O!
O, coś znalazłem.
Adam, a co z twoją mapą skarbów?
No właśnie nie mogłem jej, nie, znaczy cały czas jej szukam.
Skarbu szukasz, tak? Bo chyba nie mapy.
No.
Kurde, ten dług wobec Bartka mi się powiększa.
A ktoś tu już był chyba.
Bo ten Bartek, jakbym miał ci oddać diamenty, to już, to już prawie cztery bym musiał ci oddać.
No. No to tak zrobimy, że kiedyś mi zapłacisz po prostu, jakby. To nie jest groźba, tylko po prostu kiedyś dasz mi zapłatę, no.
W, natu w naturze. W naturze, o tak.
Albo pomożesz mi kiedyś, o.
Kiedyś mi
Jest, jest. Okej,
Dobra, ja wracam do domku na razie.
O, Marcel dąży.
Ty ja zgi...
O, diaksy kolejne! O co chodzi? Ja tak randomowo krążyłem.
Marcel.
Jest.
Czy będzie dzisiaj stack diaksów? dwadzieścia pięć diaksów. Nie no, nieźle. Powiem, powiem, że nieźle.
Słabo.
Jak ja tylko po cave'ie krążyłem. To jak słabo.
Ile?
Chyba zginąłem.
Co? Co ile?
Ale
Za chwilę wam powiem. Wkładka obecna. Będzie pewnie trzy, będzie pewnie trzy, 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 trzy i tak dalej, bo ja mam trzydzieści podzielić na cztery równa się siedem i pół.
Taka matematyka, Karol.
No właśnie. trzydzieści. Ja się kręcę. trzydzieści diamentów.
Poczekaj, co?
Mam trzydzieści diamentów.
Nice, ja mam dwadzieścia pięć.
Znowu zginąłem, fuck.
O, o co chodzi? Jeden.
Nie potrafię grać w tą... Nurkować jeszcze nie potrafię.
A jak jeszcze nie potrafisz nurkować?
Ej, znalazłem spawn
Spawner?
szkieletów.
O, to weź go zaznacz. Weź go sobie zaznacz albo podaj kordy. To ja zrobię ekspierkę.
Waypoint.
Down.
Ej, Karol?
Szkielety. Kolor będzie taki, nie wiem, biały. O. O. Gotowe.
Dobra, a y, Karol, mam pytanie, czy zapisałeś to sobie już?
Co?
E, zapisałeś to sobie już, co nie?
E, tak.
Dobra, jedna rzecz, to będziesz chciał kupić ode mnie name taga?
E, a za co byś go odsprzedał? Bo chciałbym mieć, bo chciałbym mieć pieska z napisem Weronika.
To wiesz co? A, a co byś mi dał za name taga? Coś, co by było dobre dosyć.
Co ja bym ci dał za name taga? Za name taga mógł, e, powiedzmy...
Fuck.
Adam, co się dzieje?
Bo Adam szuka skarbu ukrytego.
Ja bym mógł ci dać, nie wiem, e, trzy złota? Cztery?
Ale nie w realu.
A, to jak, to jak to? To w czym?
No w Minecrafcie.
No mówię trzy złota.
Złote?
Zło.
Nie, nie, nie o to mi chodzi. A, cztery złota, dobra. Wiesz co, ja bym, ja bym bardziej postawił... Wiesz co?
Przerywa, nie wiem czemu.
E,
No kur...
dwa obsydiany.
A. No, ale to wtedy wiesz, muszę sobie zrobić...
To by ci pasowało?
No dobra, niech będzie.
To name tag jest twój już. Tylko musisz po niego przyjść.
Muszę sobie ogarnąć diamentowy kil. Sobie go ogarniam. Nice.
Dobra, no to tak, podsumowując, to mam dwadzieścia pięć diaksów i tyle zdobyłem z dzisiejszej wyprawy.
O, nie wiem.
Nie, weź tu zgaś szybko woda.
No, tyle zdobyłem z dzisiejszej wyprawy.
Ale przypał.
No, na razie to tyle, na razie to tyle.
By było.
Siema, cześć.